To społeczność, która jest znana. To dziewczyny, ale nie tylko kobiety, również coraz bogaciej jakby ta grupa wzbogaca się o wiernych uczestników płci męskiej. Jest to społeczność nakierowana na ludzi, mówiąc tak kolokwialnie, kochających nowe technologie. Skupia informatyków, programistów, ale także ludzi niezwiązanych z branżą IT, jedynie albo aż zafascynowanych rozwojem technologii. Wiele jest podczas prelekcji o social media, które jest dzisiaj bardzo popularne i ociera się o wszelkie stanowiska i o branże dzisiaj biznesowe. Dlatego serdecznie zapraszam, spotkania mamy co miesiąc i zawsze na nich poznacie ciekawych prelegentów, nie tylko prelegentki. Spotkania są na zmianę w GPNT, czyli tu, gdzie gospodarze dzisiaj nas ugościli i nakarmili, ale również w Pomorskim Parku Naukowo-Technologicznym w Gdyni. Serdecznie zapraszam.